Mariusz, nie może ten sezon wystartować. Tak naprawdę drugi mecz, drugie odwołanie. Dzisiaj udało się odjechać 5 wyścigów, ale w dalszej części to pewnie byłoby taka trochę parodia żużla.
Znaczy to, tak to wygląda, że ten deszcz cały czas gdzieś tam pada i nie przestaje padać. Jest zimno, nawet jeśli by przestał na chwilkę padać, to wiadomo, że to nie jest taka pogoda, gdzie te motocykle w miarę szybko by go przesuszyły. Także myślę, że decyzja była odpowiednia, żeby gdzieś tam na początek sezonu nie połapać jakichś niepotrzebnych kontuzji.
Niestety te prognozy pogody się sprawdzają co do joty, bo praktycznie zapowiadali opady deszczu i one były dzisiaj. Pokrzyżowały pewnie szyki głównie gospodarzom.
Jak zawsze gdzieś tam deszcz nie jest dobrą wiadomością dla gospodarzy. Zawsze się trudniej jedzie gospodarzowi, gdyż gdzieś tam te normalne ustawienia nie pasują. No i tak to też wyglądało. Początek był gdzieś tam mocno dla nas, po chwili opadów deszczu zaczęliśmy, nasze ustawienia treningowe przestały pasować. No i tak to wyglądało.
Tak naprawdę pierwszy łuk i start decydował w tych kolejnych wyścigach. O, zresztą od początku tak było.
No, myślę, że zaczęło padać troszkę przed zawodami i gdzieś tam ten deszcz się nasilał. No później to już był wyłącznie start i nic więcej.
Kiedy może dojść do powtórki zawodów?
Na termin zaproponowany jest 3 maja.
To sporo niby czasu, aczkolwiek nie wiadomo, ile tych meczów uda się odjechać, bo na sobotni mecz w Rybniku też prognozy są bardzo słabe.
No tak, może po prostu sezon czeka na kibiców.
Ale kibice byli na podnośnikach, byli gdzieś za płotem. To fajnie, że gdzieś tam cały czas czujecie wsparcie chyba.
No tak, ale to wiadomo, że gdzieś tam lepiej jakby było tych kibiców więcej i mogliby oglądać normalnie ze stadionu.